Warto nawiązać do teorii Ludwika Misesa, który zwrócił uwagę na działania w sensie prakseologicznym, które przebiegają pomiędzy kategorią celów i kategorią środków. Jest to taki element wymiany pomiędzy celami i środkami. Wymiana pomiędzy celami i środkami to jest wymiana pomiędzy osobami fizycznymi, podmiotami prawnymi, pomiędzy tymi, którzy tworzą sferę produkcji, sferę usług, wytwarzania i konsumowania. To oni nadają treść tym celom, jednocześnie następuje przepływ pomiędzy środkami. Można oczywiście wprowadzić na poziomie teorii Misesa taką regułę jak nienaruszalność dóbr, ale my wtedy musimy to wpisać w kategorię normy ogólnej, a nie szczegółowej, wprowadzić kontrolę i wprowadzić zgodnie z teorią prakseologii Misesa całościowe wyliczenie oceny skutków działalności przestępczej poprzez działalność zarówno osobową, przedmiotową i rezultatu wszystkich kosztów, a także profilaktyki i prewencji, żeby można było coś takiego jak zapis świadomości nienaruszalności dóbr wbudować w treść prawa.